Jaki jest największy problem z zakupem auta używanego? Dzisiaj spróbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Zapraszam. Tytuł taki troszkę clickbaitowy, można by powiedzieć. Pewnie wielu z Was chciałoby usłyszeć e, odpowiedź typu to jest największy problem, osiem minut filmu na YouTubie i sprawa załatwiona. Wiele osób też sobie myśli w ten sposób, że co to jest kupienie takiego używanego samochodu? Przecież idę do komisu, na plac, wybieram, ten mi się podoba, no i super, odjeżdżamy tym autem. Następnie zaczynają się nasze ogromne schody i dosłownie lawina problemów, z którymi potem musimy sobie jakoś próbować poradzić. Chociaż wtedy to jest już za późno. Pierwszy błąd popełniamy już przy samym wyborze samochodu. Nie każdy siedzi w tej motoryzacji dwadzieścia cztery godziny na dobę, to nie jest pasja każdej osoby na świecie i to jest jak najbardziej normalne. Co robi większość? Myśli jakimiś utartymi schematami. Chce auto na przykład rodzinne, dobra, Passat Kombi w T D I. I to jest taki szlagier na, nasz polski i o ile taki Passat byłby kupiony jeszcze w salonie, no to jakby okej, w porządku, no ktoś wybrał sobie takie auto, jest ono dość komfortowe, wystarczająco w porządku jeździ jako samochód rodzinny, jak najbardziej okej. Tylko że niestety Polska to nie są Stany Zjednoczone, to nie są Niemcy i dużo nam finansowo po prostu do nich brakuje, więc poszukujemy samochodu, który ma piętnaście lat, przebieg do dwustu tysięcy, silnik diesla. Po prostu jeśli ktoś ma takie potrzeby, no to zaraz znajdą się też ludzie, którzy te potrzeby będą zaczynali nam spełniać. Spełniać w cudzysłowie, bo każdy chciałby tanio, z małym przebiegiem, piętnastoletniego diesla w kombi, żeby on miał sto osiemdziesiąt tysięcy. Okej, takie samochody się zdarzają, natomiast <laughs> no nie są to okazje cenowe w żaden sposób. Swoje kosztują, zazwyczaj są sporo droższe od samochodów, które mają ten przebieg jednak znacznie większy, adekwatny do wieku, bo Niemcy wiadomo jeżdżą czasami po sto pięćdziesiąt kilometrów, dwieście kilometrów w jedną stronę do pracy autostradą, więc tak to wygląda. Często szukanie nieco mniej popularnych marek może nam zaoszczędzić całą masę potencjalnych problemów. Te samochody wtedy nie są już takie chodliwe, nie są w tej grupie takiego podwyższonego ryzyka i może tam zdecydowanie częściej trafić na Autentyczny stan, autentyczny przebieg. No właśnie, przebieg, bo jest to taki też troszeczkę polski demon, gdzie mieliśmy duże Fiaty, mieliśmy Polonezy i tam dwieście tysięcy, no to już była kaplica. To nie jest koniec życia samochodu. On spokojnie jeszcze będzie dalej jeździł, jeśli jest oczywiście prawidłowo serwisowany. Jeśli chcemy naprawdę mały przebieg, ja to wszystko rozumiem, jak najbardziej tak, tylko że wtedy nie przygotowujmy się na jakąś okazję, bo one po prostu nie istnieją, a jeśli istnieją, to najczęściej rozchodzą się w rodzinie, pośród najbliższych znajomych i tego typu sytuacje. Z wyborem samochodu wiąże się również wybór zasilania, czyli jakie paliwo będziemy do tego samochodu lać. Tutaj też jest dużo kwestii spornych, jest grupa dieslowców, jest grupa benzynowców, gazowców, tak to można <laughs> określić. Każdy ma swoje racje, natomiast na tą chwilę naprawdę ciężko jest znaleźć bardziej ekonomiczny samochód niż auto benzynowe z instalacją gazową. No właśnie, to są takie wyliczenia, no bo jednemu to wychodzi tak, drugiemu wychodzi tak. Tymczasem taką mega ważną umiejętnością podczas zakupu samochodu będzie oczywiście prawidłowa kalkulacja wstępna kosztów takiego posiadania takiego auta, czyli po prostu Excel to nie kłamie. Liczby nie kłamią i jeżeli my tego prawidłowo nie zrobimy, bo na przykład nie do końca nas stać, a kupimy auto z segmentu luksusowego, kupimy sobie B M K siódemkę, kupimy sobie Audi A osiem, ono ma piętnaście lat, jest warte ułamek ceny, która była na początku w salonie z takim autem. Natomiast ceny części i różnych napraw mogą spowodować lekki zawrót głowy, szczególnie jeśli wcześniej jeździliście jakimś kompaktem na przykład. Więc właśnie już nie tylko wybór modelu, ale również segmentu. Warto też się zastanowić nad wiekiem auta oczywiście. Jaki wiek to będzie ok, jaki będzie nie ok i jak to wpływa na spadek wartości auta. I właśnie w którym momencie najlepiej kupić samochód, żeby prawdopodobieństwo długotrwałej, bezawaryjnej eksploatacji było jak najmniejsze, a żeby już ta cena była po prostu e, troszeczkę zbita przez te pierwsze kilka lat, gdzie samochód traci najwięcej. Jeszcze wracamy do przebiegu. W Polsce mało kto o tym niestety wie. Patrzą tylko na licznik i to jest koniec. Tymczasem auto użytkowane w cyklu miejskim głównie będzie zużyte znacznie bardziej niż taki sam samochód z takim samym przebiegiem, który był jeżdżony wyłącznie w trasach. Biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, które powiedziałem, mamy często wielkie zdziwienie co do faktycznych kosztów posiadania takiego czy innego samochodu. A to wszystko można zrobić wcześniej. Oczywiście, kiedy jest to poparte odpowiednim wyborem auta. Na tym polu po prostu wykładamy się po całości. Niestety. Dzisiejsze samochody są wykonane z Około trzydziestu tysięcy różnych podzespołów. Często nam się tylko wydaje, że my wiemy. Przecież też nie będziemy rozkręcać całego samochodu podczas potencjalnych oględzin. Także to jest zawsze pewnego rodzaju ryzyko. Trzeba tutaj je zminimalizować w maksymalnym stopniu, jakkolwiek głupio by to nie, nie brzmiało. Czyli minimalizujemy to ryzyko, kiedy wiedzę motoryzacyjną posiadamy. Stan blacharski, stan podwozia, stan wnętrza, jazda testowa. Wszystkie te elementy, jeśli wiemy, jak to zrobić, naprawdę mocno minimalizują potencjalne ryzyko. A o każdym z tych zagadnień można by napisać po prostu książkę. I jeszcze o tych wszystkich trikach, które często są robione przez właśnie różnych nieuczciwych handlarzy, czy to osoby prywatne, bo to zarówno handlarze zdarzają się uczciwi, jak i nieuczciwi, jak i osoby prywatne. Też sobie trzeba zdać sprawę, dlaczego handlarz sprzedaje auto. No, bo chce na nim zarobić. To jest główny powód sprzedaży. Nie to, że mu się urodziło dziecko, czy coś w tym stylu i chce samochód zmienić na większy, po prostu chce na tym aucie zarobić. To samo w sobie jest takie troszeczkę, troszeczkę działające na minus, natomiast niekoniecznie to musi tym minusem się stać. No i też trzeba umieć to zweryfikować, czy dany handlarz zrobił dobrą robotę, poprawił to auto, jeśli było tam gdzieś delikatnie uderzone, zrobił te elementy, coś tam pomalował i sprzedaje z jakąś górką dla siebie. Normalna sprawa, to jest porządnie zrobiona praca. Natomiast często jest to druciarstwo. Teraz taki temat. Kojarzycie taką sytuację, kiedy jeździcie od miasta do miasta, czasami wiele setek kilometrów po Polsce, w prawo, w lewo i oglądacie samochody, które po prostu no, do niczego się nie nadają przy bliższym kontakcie i dosłownie jesteście mega sfrustrowani. Tego też można uniknąć poprzez odpowiednią selekcję ogłoszeń. To właściwie powiedziałem trochę w złej kolejności całość, tak? Bo oględziny dopiero później, najpierw selekcja ogłoszeń. Osoby, które naprawdę znają się na temacie, potrafią dosłownie jak snajper wyselekcjonować te ogłoszenia w taki sposób, by nie robić zbędnych wycieczek. Ja wiem, że to jest bardzo, bardzo duży problem i warto byłoby takiego problemu po prostu uniknąć. Kolejna taka umiejętność, którą warto by mieć, to są, wydawałoby się, że to w ogóle jest niezwiązane do końca, przecież idziemy oglądać samochód, idziemy kupić samochód, mamy się znać na samochodzie i koniec. Nie do końca. Relacje takie międzyludzkie, kontakty interpersonalne, umiejętności w tej dziedzinie będą nam tutaj bardzo mocno sprzyjać. Do tego wiedza na przykład, jak przeprowadzić rozmowę telefoniczną, jakie pytania zadać, by na odległość prześwietlić maksymalnie jak tylko można dane auto. Jakie odpowiedzi rozmówcy to będą te fajne, te pożądane, a jakie niekoniecznie. To wszystko warto wiedzieć. Tematem, który po prostu mnie niszczy, Jest sytuacja, w której chcemy kupić samochód, dzwonimy do tego sprzedającego, a następnie zaczynamy z nim rozmawiać i za chwilę tutaj patrzyliśmy na zdjęcia i wypominamy mu wszelkie możliwe wady tego samochodu w taki no niezbyt przyjemny sposób. I właściwie cała nasza interakcja jest już spalona. Albo kolejne moje ulubione. Negocjujemy cenę przez telefon. Czy pan coś opuści? Zadajemy na przykład takie pytanie, a ten sprzedający w sumie to nie, nie chciałby nic opuścić, chciałby sprzedać jeszcze drożej ten samochód najlepiej. Ale najgłupszą rzeczą, najbardziej absurdalną jest to, że my nie wiemy, co negocjujemy. <laughs> My nie wiemy, jaki to jest samochód, w jakim on jest stanie. My się nie, nie przejechaliśmy, nie dotknęliśmy tarcz, klocków, jak to wygląda. Nie sprawdziliśmy auta na stacji diagnostycznej, nie zajrzeliśmy pod spód, nie zrobiliśmy nic, a my chcemy negocjować cenę. No to są rzeczy, których po prostu warto nie robić. I tych elementów jest zaskakująco dużo. Co do tych tematów interpersonalnych, no to po prostu warto wiedzieć, że dobrze dobija się targu z kimś, kogo po prostu lubimy, więc dajmy się polubić, naprawdę wszystko będzie wtedy znacznie łatwiejsze. Ale jak to zrobić? No cóż, na to też jest całkiem sporo różnych technik. Duża część z nich jest taka po prostu normalna, ludzka, przyjacielska, a nie mówię o czymś takim manipulacyjnym, jakieś podchody, jakieś gierki. Niekoniecznie trzeba tego używać, żeby taką relację jakoś tam sympatycznie zbudować i potem tą cenę samochodu powiedzmy troszeczkę znegocjować w granicach rozsądku. No właśnie, negocjacje to też jest temat rzeka i tutaj znowu często pojawia się tekst w stylu: ile pan opuści, no to jak tak, tak realnie ta cena wygląda, czy coś w tym stylu, różne formy tego samego pytania i to jest takie nieśmiałe gdzieś tam drapanie kogoś, gdzieś tam, a może mi coś opuścisz, no weź, no, no weź, daj gryza kanapki w szkole, nie wiem, tak to troszeczkę wygląda, przecież to jest, to jest bez sensu. Po prostu jeśli auto nam się podoba, kiedy już je obejrzeliśmy, jest ok i chcemy wynegocjować tę cenę, to my jesteśmy tutaj tymi agresorami, że tak się wyrażę, to my musimy wychodzić z propozycją. Trzeba wyjść z taką propozycją, która nie będzie tak zwanym low ball, jak to niska piłka, jak to tam Amerykanie mają taką technikę, czy coś w tym stylu. To jest tak, że ktoś wystawia samochód za dwadzieścia tysięcy, a my mu oferujemy jedenaście na przykład, tak? Ale nie polecam czegoś takiego robić zdecydowanie. Szczególnie jeśli mówimy o dobrych autach, którym naprawdę nic nie brakuje, bo kupić tanio szrota, no okej, no fajnie, można tak zrobić. Ja bym w ogóle się takimi autami nie zajmował, ale auto w dobrym stanie, które ma taką racjonalną cenę rynkową, może nawet troszeczkę wyższą, no to tutaj z tego na pewno nam nikt połowy nie opuści i tak nie róbmy, ale nie kupujmy też za cenę, która po prostu wisi w ogłoszeniu bez negocjacji. To też wbrew pozorom jest błąd i to nie tylko na polu finansowym dla nas jako kupujących. Kolejna bardzo potrzebna rzecz to jest to, jak już my ten samochód kupimy. Kupimy dane auto, podoba nam się ten samochód, był w fajnym stanie technicznym, prawidłowo to oceniliśmy, nabyliśmy te umiejętności i wszystko jest fajnie. No ale teraz trzeba jeszcze wykonać tak zwany przegląd zerowy. Jeśli rozrząd nie był zrobiony, to też trzeba by to było zrobić. Jeśli nie ma na to twardego dowodu w postaci paragonu, faktury czy jakichś naklejek specjalnych, chociaż też te naklejki to może być trochę za mało. Jeśli nie ma faktury, paragonu, że to zostało zrobione, to po prostu zróbmy to. No chyba że jest na łańcuchu, to może możemy na razie ten temat odłożyć. Wszelkie płyny, oleje, też trzeba by to było wszystko powymieniać, dać sobie ten czas na początku od razu, nie skazywać się na sytuację, że musimy tym samochodem od jutra już jeździć. Niech on sobie postoi w warsztacie, niech tam wszystko będzie zrobione. Dajmy sobie ten czas na okres startowy. Też jest to bardzo ważna rzecz, żeby po prostu to wykonać, zostawić sobie ten tydzień, dwa, trzy na przykład. Kolejna taka bardzo ważna umiejętność, o której warto wspomnieć, to umiejętność odpowiedniego nastawienia samego siebie do tej transakcji. Czyli bardzo często podpalamy się, po prostu chcemy ten samochód mieć już, chcemy go tu i teraz i potem kończy się to tym, że kupujemy coś, co nie do końca spełnia nasze oczekiwania. Schodzimy ze swoimi oczekiwaniami względem stanu technicznego, względem na przykład zużycia wnętrza, czy jakiś, no to jeszcze pół biedy, z obtartą kierownicą można jeździć, ale kiedy te sytuacje dotyczą na przykład skrzyni biegów, silnika, no to często jest to poważny problem i no wypadałoby tego uniknąć. Także nastawienie to jest coś mega istotnego. Dobrze, moi drodzy, więc zahaczyłem troszkę o różne takie podstawowe tematy związane z zakupem samochodu, różne umiejętności, które będą nam potrzebne. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że to, co tutaj usłyszeliście, to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej i żaden Pojedynczy film na YouTubie Wam nie załatwi sprawy. Po prostu trzeba poświęcić bardzo dużo czasu na dogłębne analizowanie każdego z tych tematów i jeszcze wielu, wielu więcej. Jeśli chcielibyście dogłębnie poznać te tematy, o których tutaj mówiłem, no to zapraszam Was na mój najnowszy kurs pod tytułem Jak kupić samochód. Od razu powiem, że czegoś takiego w Polsce jeszcze nie widziałem. Materiału tak bardzo obszernego, gdzie wszystkie te tematy są dogłębnie wyjaśnione. To jest naprawdę wiele godzin filmów. W ogóle na co dzień zajmuję się e, czymś innym, jako że samochody są moją pasją od wczesnego dzieciństwa. Gdzieś tam już znajomi po prostu bardzo często prosili mnie: Jarek, zobacz takie auto, zobacz inne auto, wysyłają mi jakieś linki, a ja po prostu nie jestem w stanie wszystkiego powiedzieć, odpisując na wiadomość, więc dlatego taki materiał powstał. Kurs jest w formie wideo, jest to kurs online oczywiście. Jeśli chcielibyście się z nim zapoznać, to zapraszam do oferty. Możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Naprawdę materiału są tony. Jest to zbiór rzeczy, które gdzieś tam przez lata dojrzewały w mojej głowie. Wiele błędów niestety popełniłem również w trakcie tej nauki, po prostu w ogniu walki, więc gdzieś, gdzieś te błędy się pojawiły i powiem Wam właśnie, jak tych błędów uniknąć. I wierzcie mi, że zaoszczędzi Wam to masę czasu, masę nerwów, bo kiedy kupimy kiepskie auto, to, to niestety to wszystko się na nas bardzo negatywnie odbija. Warto tego po prostu uniknąć, a cena tego kursu to równowartość praktycznie jednej wycieczki po dany samochód, więc to jest naprawdę kropla w morzu. Myślę, że warto, ale to oczywiście decyzję podejmijcie już sami. Kliknijcie w ofertę, jest tutaj w opisie albo w przypiętym komentarzu, to jeszcze zobaczymy. No i zobaczcie, czy to jest coś dla Was. Dzięki za dzisiaj, pozdrawiam, hej!